Siemaneczko widzowie, dojechaliśmy na Mazury. My z Piotrkiem właśnie zdobywamy drewno na ognisko. Jest las, czujemy się obserwowani. Gwiżdżemy i ktoś odpowiada. Tu z krzaków. <laughs> Dobra, trzeba odjeżdżać, bo zombie zaraz zaatakują. Jesteśmy na Mazurach na takim cyplu. Ładna łąka. My autami stoimy kawałek dalej. Podjechaliśmy sobie na rowerach szukać drewna, bo tam gdzie stoją auta, no to już całe drewno wybrane. Dobra, pakujemy jakoś drewno i jedziemy.
To jak będziesz siedział?
<laughs> Drewno załadowane. <laughs> Ale, ale mamy tego drewna.
Nie no, w rękę można wziąć.
No w rękę jedziemy na kierownicę.
Normalnie jak
<laughs> Pełno komarów. Jednak jedziemy tak z kijami. <laughs> No.
<laughs> Przedłużoną kierę.
Dobra, jedziemy. No. Czekaj. Ciężko jest. Próbujemy jechać dalej. Tak wygląda nasze obozowisko na Mazurach.
Musisz jechać.
Piotrek robił jeszcze jeden kurs, bo drewno pogubiliśmy. Jeszcze po drodze od kogoś tam dostaliśmy kawałek. Dziewczynki siedzą nad wodem, na, nad wodem, <laughs> nad wodą, <laughs> pod drzewkiem. Tutaj mamy taką plażę, mini plażę. Jeszcze będą filmy, jeszcze pokażemy. Tutaj dzieci od rana sobie się pluskały.
Mieliśmy te długie.
Bardzo daleko jest płytko.
Woda przezroczysta. Tyle, że kamienie, ale tam dalej już jest bardziej taki piasek. Dobra, pokażę wam tutaj, jak my stoimy. Markizki mamy otwarte, z tego względu, że zaczę- zaczęło coś kropić deszczykiem. Przed chwilą Edyta i Beata robiły pranie. I też nie tyle pranie, co suszenie i, i pranie ciuchów, które zmokły nam jeszcze w Gdańsku. Jak łaziliśmy tam po tym starym mieście w taką ulewę. Także na razie to tak trochę nie wygląda. Tyle, że wszystko jest praktyczne. A teraz wam pokażę, bo tutaj już będziemy stać parę dni. To razem z Piotrkiem uruchomiliśmy lodówki, żeby chodziły na gaz. I wam pokażę, ile jest stopni, na przykład u mnie w zamrażarni, w zamrażarce. Przedtem było minus jedenaście, teraz pokazuję minus dziewięć, minus dziesięć stopni. I w lodóweczce też jest chłodniutko, że lodówka chodzi, bardzo dobrze schładza. No i w sumie szybko zrobiło się w, ni- w nich zimno, u Piotrka tak samo. Bo lodówka od włączenia do tych minus dziesięciu chodziła jakieś dwie godziny. Myślałem, że dłużej to się będzie schładzać. A tu dziewczyny przedtem trochę drewna naprzynosiły, żeby móc sobie ognisko zrobić wieczorem. Albo zaraz jakieś kiełbaski. Auta ustawione równiutko, żeby w środku się nie staczać za bardzo. Dojazd na tą miejscówkę jest taki sobie, bo chyba z trzy kilometry jedzie się po takiej polnej drodze dziurawej, miota całym autem. Tam bliżej tej takiej ala plaży dużo aut stoi, już były wszystkie miejsca zajęte, więc stanęliśmy sobie tutaj. Wcześniej się tam zwol- zwolniło parę miejsc, ale już się nie przestawialiśmy, bo uznaliśmy, że tu jest dobrze, bo są i drzewa i cień będzie.
Lola, chyba że nie będziemy mogli normalnie. Deszcz na nich padał i nas, na nas kapał. On na mnie nie kapiła.
Bo to mi się już zepsuło.
Właśnie zerwał się mega wiatr. My pomagać, bo komuś ten namiot wywinęło na tę czwórkę. Piotrek tam jeszcze pomaga gościowi. No i my też chyba te markizy trzeba będzie zwinąć. Mimo że są tam śledziami umocowane, teraz były praniem obciążone, to zapobiegawczo trzeba je poskręcać, żeby też ich nie wywinęło. Ja już mam złożoną. Szybko poszło, bo Beatka pomogła. Przytrzymała i raz, dwa zwinęliśmy. Teraz jeszcze tam Piotrek walczy z Edytą. Zaraz będą markizy zwinięte. Zaczyna padać. Jezioro wzbu... No i wiatr. Idzie burza, no to trzeba ognisko rozpalać.
Tak. Pod markizą. Jak przestanie padać, to się rozpali.
Dziadek do lekarza. Pojedzie do babci, pojedzie do wujka, wujek do Burka. To piesek Burek.
To inaczej znałem.
Pojedzie do babci, a babcia
Dobra widzowie, widzimy się w kolejnym filmie, bo teraz się trzeba zawijać, zaczyna lać. Także idziemy do aut. A widzimy się jutro w tym samym miejscu, tyle że może pogoda będzie jakaś ładniejsza. No chyba że dzisiaj jeszcze będzie ładniejsza, zrobimy ognisko. No to jeszcze dzisiaj coś nagram. Na razicho, łapka w górę i subujcie kanał.